Siemanko, ludziska, z tej strony WotOskar Games, a dzisiaj e, chciałbym ogłosić ponownie konkurs, ponieważ osoba z tego konkursu nie zgłosiła się do mnie po dwudziestu czterech godzinach i no, e, ten Bartek, Bartek dwa tysiące dwieście dziesięć Game siedem twierdzi, że konto y, Niszczyciel dwieście osiemdziesiąt jeden Patryk jeden jeden cztery mają konto założone dwudziestego drugiego dwunastego piętnastego. Jeżeli, jeżeli Bartek nie wchodził na WOTA, to niech wejdzie y, i niech zobaczy, kiedy są te konta założone. No i wtedy zobaczy, że to nie było o-, oszukane i że nie spełni, konta ci-, nie, nie zasubskrybowały. Mam sześć subskrypcji i zgłosiło się do mnie osób raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeden sub, nie wiem od kogo dostałem, samemu się nie da subskrybować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób uczestniczyło w tym konkursie. E, I no. E, teraz będzie, e, pa-, jeden Patryk jeden jeden dwa, e, dostał kod na statki, a Niszczyciel dwieście osiemdziesiąt nie zgłosił się do mnie w tym czasie i dlatego organizuję ten konkurs po raz kolejny i będzie w nim uczestniczył dalej guide, guide kropka p l i X Kucyk X, e, Bartek dwieście, dwa tysiące dwieście dziesięć Game siedem i Niszczyciel nie będzie uczestniczył, nie będzie uczestniczył, bo się, y, ten. I te osoby, y, Bartek dwa tysiące dwieście dziesięć Game siedem, guide kropka p l i X Kucyk, ym, pod tym filmem, co teraz nagrywam, mają nie dawać łapek w górę, tylko po prostu mają, y, mm, mają wpisać, y, ten kod Bartek dziesięć i kod Kucyk i kod guide kropka p l. No to ja tyle, życzę wam powodzenia i konkurs sko-, zakończy się trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie dwunastej trzydzieści jest koniec. Wtedy wstawię film, już na pewno. Yy, wtedy wstawię film i będzie, no, będziecie mogli zobaczyć, kto wygrał i czy tak naprawdę, yy, czy tak naprawdę, yy, te konta zostały oszukane. I żeby nie było, te konta, które, yy, te, jeden, jeden Patryk jeden jeden cztery już nie może uczestniczyć, tak jak i Niszczyciel dwieście osiemdziesiąt, ponieważ nie zgłosił się do mnie podczas dwudziestu czterech godzin. To ja wam życzę jeszcze raz powodzenia, na razie i cześć.